Talk to me.
Cześć. Ja nie przepadam za horrorami i mówię to za każdym razem, gdy już jakiś horror recenzuję, bo wydaje mi się, że jest to istotna informacja dla wszystkich osób, które mają podobne podejście do tego gatunku jak ja. Przede wszystkim jest to spowodowane tym, że wiele tego rodzaju produkcji idzie na absolutną łatwiznę, prezentując pewne klisze, pewne szablony, pewne narzędzia dość oklepane i prezentuje je w mało oryginalny i subtelny sposób. Już nawet nie mówię tutaj o jumpscarach, które są absolutnie najtańszym i najsłabszym sposobem na przestraszenie widza, nie wymagają absolutnie żadnych umiejętności twórczych. Każdy z was mógłby taki jumpscare bardzo skutecznie zastosować, nie posiadając absolutnie żadnej wiedzy filmowej. Nawet teraz mógłbym wrzucić gwałtowny dźwięk, który większość z was przestraszy i nie jest to w ogóle w żadnym zakresie twórcze i artystyczne podejście do budowania atmosfery w filmach. Więc wiele horrorów już nawet oglądając daną scenę w tego rodzaju produkcji możemy wręcz przewidzieć to, co się wydarzy, widząc pewne specyficzne rodzaje ujęć, specyficzne rodzaje kadrowania czy postprodukcji dźwięku. Są to narzędzia niezwykle intensywne, ale przez to, że tak intensywnie działają na widza, to bardzo łatwo je zauważyć i bardzo łatwo pójść właśnie na tą wspomnianą przeze mnie łatwiznę, gdzie stosujemy szablony, które wiemy, że przestraszą, wiemy, że zadziałają, ale przez to, że na przestrzeni lat były tak bardzo nadużywane, to w ogóle nie są niczym oryginalnym i powodują, że dane horrory wydają się wręcz tanie. I dlatego też nie trawię tego rodzaju gatunku. Jednak co pewien czas pojawia się perełka, pojawia się horror, który na mnie działa i czuję, że twórcy mają taki szacunek do widza. I właśnie film, o którym dzisiaj opowiemy sobie, czyli Mów do mnie, jest tego rodzaju produkcją. Ona zręcznie porusza się w obrębie tych klisz i tych schematów, ale widać właśnie ten szacunek do widza. Widać, że twórcy postarali się, aby te klisze ukazać w oryginalny sposób, interesujący, klimatyczny, który bazuje na budowaniu odpowiedniej atmosfery i odpowiedniego właśnie klimatu i który nas straszy, ale ponownie robi to z szacunkiem i z takim kunsztem, z taką artystyczną zręcznością. Jest to świetny przykład filmu, który właśnie pokazuje, że można pewne oklepane zabiegi ubrać w odpowiednie ciuszki artystyczne i spowodować, że po prostu będzie się taki horror dobrze oglądało. Nie ma tu wręcz za wiele jumpscarów. Owszem, pojawiają się, ale w momencie, gdy już się taki jumpscare pojawi, to my nie czujemy się oszukani i nie czujemy się jak przysłowiowy idiota, tylko faktycznie mamy wrażenie, że okej, to jest scena, to jest sytuacja, w której takie, a nie inne wydarzenia mogły się odbyć i ten jumpscare jest tam słusznie wrzucony. Nie są, broń Boże, nadużywane. Mów do mnie z punktu widzenia scenariusza i historii wydaje się dość klasyczną historią horrorową, że się tak wyrażę. Mamy grupę nastolatków, dzieciaków, którzy wchodzą w posiadanie pewnej dziwnej, tajemniczej ręki, która łączy świat żywych ze światem umarłych. Cały proces polega na tym, że podajemy takiej dłoni swoją rękę, Ściskamy ją i wypowiadamy określone słowa. Wtedy przed nami pojawia się osoba z zaświatów, osoba umarła i następnie, gdy wymówimy kolejną określoną frazę, to pozwalamy tej osobie, tej istocie przejąć kontrolę nad naszym ciałem. Haczyk polega na tym, że cały proces może trwać kilkadziesiąt sekund i trzeba go po tym okresie, po tym czasie trzeba go przerwać. Jeśli go nie przerwiemy, to istnieje ryzyko, że ta istota w jakiś sposób pozostanie z nami, pozostanie w naszym świecie i będzie się to wiązało z różnymi dość brutalnymi wydarzeniami. Jak łatwo się domyślić, kilka rzeczy nie idzie po myśli tych dzieciaków i dochodzi do pewnego rodzaju ingerencji tych sił nadprzyrodzonych w nasz świat. Jak widzicie, historia dość oklepana, bym powiedział. Jestem przekonany, że gdy teraz wam o niej opowiedziałem, to nie wydaje się w żaden sposób interesująca, ale to właśnie, co stanowi siłę tego horroru, to to, jak zbudowany jest cały klimat, warstwa artystyczna. Jest tutaj wiele schematycznych zagrań zaprezentowanych, ale one są tak dobrze pokazane, że my czujemy się, jakbyśmy wręcz oglądali jakieś niesamowicie oryginalne dzieło. Jakbyśmy chłonęli coś zupełnie nowego, mimo że tutaj nie ma żadnych nowych elementów, jeśli chodzi o gatunek horroru. Ale to idealnie, to co mnie tutaj właśnie zauroczyło, to to, jak można pewne zagrania, pewne narzędzia zastosować w świeży sposób. To jest geniusz kina, że już tyle w filmie widzieliśmy w różnych gatunkach, ale co chwilę podchodzą do sprawy twórcy, którzy są na tyle pasji w sobie mają, tyle świeżej energii, że potrafią te klasyczne zagrania odmienić. Coś jak w muzyce. Muzyka bazuje na podobnych riffach, podobnych kompozycjach nutowych, że się tak wyrażę, dźwięków, ale co pewien czas pojawia się twórca, który potrafi z tych znanych wszystkim tonacji stworzyć muzykę zupełnie świeżą, by się wydawało. I tym właśnie jest ta produkcja. Bazuje na nutach, horrorowych nutach, które wszyscy znamy, ale składa z nich taką kompozycję, która wydaje się czasami wręcz zaskakująca. I jeśli chodzi o ruchy kamery, jeśli chodzi o budowanie atmosfery światłem, i jeśli chodzi o postprodukcję dźwięku. Wszystko tutaj świetnie zagrało i nawet tak głupi, klasyczny motyw jak przejęcie kontroli nad naszym ciałem przez istotę nadprzyrodzoną, co widzieliśmy już wiele razy w horrorach, tutaj wydaje się czymś autentycznie nowym i świeżym. Bardzo podoba mi się tutaj aktorstwo. To jest również element, który powoduje, że ten film się dobrze ogląda. Często produkcje, szczególnie horrorowate, które obsadzają w głównych rolach dzieciaków, młodych, młodych aktorów, no ujmijmy to delikatnie, nie stoją na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o umiejętności aktorskie tych dzieciaków. I to w połączeniu właśnie z tymi kliszami powoduje, że mamy bardzo negatywny odbiór takiej produkcji. Tutaj aktorsko ten film stoi na naprawdę wysokim poziomie, zarówno bohaterowie trzecioplanowi, drugoplanowi stanęli na wysokości zadania, ale główna bohaterka, o rany, zakochałem się w tej dziewczynie. Oczywiście z punktu widzenia artystycznego. <laughs> Wypada wyśmienicie.
To, jak ona ukazuje skrajne emocje, potrafi pokazać radość, optymizm, pozytywną energię, a potem przechodzi płynnie w szaleństwo, szok, absolutnie traumatyczne przeżycia możemy odczytać z jej twarzy. Wyśmienicie tutaj zagrała i dodając do tego jej aparycję, że ona ma taką urodę bardzo specyficzną, bardzo charakterystyczną i do tego jeśli dodamy odpowiedni makijaż jeszcze w trakcie tych wszystkich seansów spirytystycznych, twarze dzieciaków troszkę się wtedy zmieniają, no działa to wręcz magnetycznie, w taki przerażająco magnetyczny sposób. Świetna kreacja, bardzo dobra gra aktorska. Ja w ogóle nie kojarzyłem tej aktorki jakoś tak zbyt mocno i teraz po tym filmie muszę wam powiedzieć, że z chęcią będę śledził jej karierę. Chociażby dla niej warto obejrzeć ten film i jest to element, który też ciągnie na swoich barkach całą produkcję. Więc mamy świetny klimacik, klisze, które są zręcznie zaprezentowane, wszystko to oparte na klasycznej historii, ale pokazanej właśnie w oryginalny sposób, do tego udźwigniętej rewelacyjnie przez naprawdę dobrą grę aktorską. Ostatecznie jest to pakunek wyjątkowo dobry. Jeśli szukacie jakiegoś bardziej wdzięcznego horroru, to wydaje mi się, że spokojnie możecie się z tą produkcją zmierzyć. Nie jest to poziom takich tuz horroru jak, nie wiem, Hereditary, Dziedzictwo, to jakby to nie jest ta klasa. Tutaj zwracam od razu uwagę, jeśli oczekujecie czegoś lepszego lub stojącego na tak wysokim poziomie, to tutaj troszkę brakuje. Ale widać w tym filmie oddane serce, widać pasję twórców, widać, że zjedli zęby na horrorach i widać, że potrafią wykrzesać jakąś niespotykaną iskrę w tym, co mają do opowiedzenia. Całość trwa około 90 minut, więc jest to zręcznie ubrany pakunek, nie ma tu żadnych dłużyzn, cały czas coś się dzieje, jesteśmy wciągani do tej akcji. Oczywiście ja już tutaj nie wnikam w fabułę, ale jest tutaj wrzuconych troszkę takich relacji między tą główną bohaterką, jej matką, która tajemniczo zaginęła, podobno popełniła samobójstwo. Wiecie, jest tutaj powplatanych troszkę takich relacji, oczywiście międzyludzkich również, które są całkiem zgrabnie podane, ale nie zgłębiam ich tutaj w tej recenzji, bo jakby nie stanowią osi całej opowieści. Cóż, ja byłem zaskoczony. Nie ukrywam, że poszedłem do kina, bo usłyszałem właśnie takie głosy, że jest to film, który potrafi zachwycić. Ja troszkę tonuję te emocje, w sensie jest to bardzo dobra produkcja, acz nie jest to jakieś objawienie gatunku horrorów, według mnie. Są takie głosy, ja się z nimi nie zgadzam, więc tutaj też właśnie troszkę też stopuję emocje, żebyście po obejrzeniu tej recenzji nie wyszli oczekując jakiejś totalnej petardy, bo jest to film świetnie zrobiony, ze świeżym podejściem, ale wiecie, nadal bazuje przez to właśnie, że bazuje na tych kliszach, To wydaje mi się, że nie jest to produkcja, którą możemy aż tak wychwalać i wnosić na jakieś absolutne wyżyny gatunku horrorów. Tym niemniej sam fakt, że według mnie spodobać się ta produkcja powinna osobom, które nie przepadają za horrorami, to wydaje mi się, że jest to wystarczająco dobre polecenie mów do mnie. Zmierzcie się z tym filmem, jeszcze jest w kinach, premierę miał w zeszłym tygodniu, nie wiem, jak szybko zniknie, więc polecam wam po prostu zarezerwowanie biletu i obejrzenie, bo po prostu warto.